Panie Przewodniczący, Panie Prezydent, Szanowni Państwo, dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat budżetu obywatelskiego. Jak Państwo wiecie, dzisiaj mija termin zgłaszania projektów w naszym piekarskim budżecie obywatelskim. Za trzy miesiące będziemy znali wyniki tego budżetu. Natomiast ja chciałem Państwu powiedzieć o czymś innym, trochę się pochwalić. Otóż tydzień temu, dwudziestego czwartego marca, Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o samorządzie gminnym i na, jak napisał na wniosek na moją, na moją petycję, w odpowiedzi na moją petycję, zmienił zapisy w artykule pięć a ustęp szósty tejże ustawy. Jak Państwo pamiętacie, nasz budżet obywatelski przez wiele lat w naszym budżecie była możliwość podziału miasta na okręgi. Wprowadzona w ustawie, wprowadzone zapisy uniemożliwiły to. W ostatnich latach mieliśmy jeden budżet, jedną pulę w całym mieście. Otóż ta znowelizowana tydzień temu ustawa pozwala ponownie podzielić miasto na okręgi. Poza tym dodatkowo wpłynął także wniosek tam bodajże radnego, przepraszam, posła z Radomia i pozwala tam, te nowe zapisy na, na podział budżetu obywatelskiego na kategorie kwotowe projektów dotyczących całości gminy lub jej części. Innymi słowy, możemy dalej dzielić miasto na obszary, nie muszą to jednak być takie jednostki pomocnicze zapisane w statucie miasta. Podział miasta będzie już należał tylko do gminy. Jest także możliwość podziału, to co już w niektórych gminach było, ale to co nadzór prawny w różnych województwach kwestionował, podziału na y, projektów na kwoty, na pewne wartości. Czyli innymi słowy, możemy dzielić na projekty jakieś małe, o ograniczonej wartości i projekty duże o większej wartości. Dlaczego o tym mówię dzisiaj? Otóż mam pomysł na przeprowadzenie konsultacji. Chciałem tutaj Państwa radnych i ogólnie mieszkańców nas słuchających zaprosić do kontaktu ze mną, z pracownikami Rady Miasta, Urzędu Miasta. Otóż mam taki pomysł na przeprowadzenie konsultacji z mieszkańcami w czerwcu tego roku, podczas gdy będzie trwało głosowanie nad projektami, które w tym roku mieszkańcy zgłoszą. Te nowe możliwości w ustawie pozwalają nam wprowadzać, jak mówiłem przed chwilą, wprowadzić nowe zapisy, podzielić miasto bądź to na jakieś okręgi mniejsze, większe, bądź oczywiście zostawić bez zmian. Pozwalają nam podzielić projekty na duże i małe, czasami nazywane również projektami miękkimi
Szanowni Państwo, bardzo proszę o wyciszenie mikrofonów. Proszę poczekać, panie radny, bo mamy zakłócenia.
miękkimi i twardymi.
Dziękuję bardzo. Proszę kontynuować.
Dziękuję. No nie, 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 nie będę się powtarzał. Zapraszam, proszę Państwa, Państwa zainteresowanych oczywiście do kontaktu. Myślę, że takie konsultacje, gdyby się to udało, nad tym jeszcze pracują prawnicy, zrobić w tym terminie czerwcowym i połączyć ankietę jakąś krótką dotyczącą tych zmian ewentualnych w naszym budżecie w kolejnych latach, połączyć to z głosowaniem, mielibyśmy wtedy bardzo wiarygodne informacje od mieszkańców, jakich zmian oczekują, jeżeli oczywiście oczekują. Dziękuję bardzo.